Jeśli się pojawiłaś lub pojawiłeś się na moim kanale, to nie jest to przypadkiem. Cieszę się, że tu jesteś. Cieszę się, że Wszechświat doprowadził cię do tego momentu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to kliknij subskrybuj. Być może właśnie do tego siły wyższe chciały cię zaprowadzić, byś mi towarzyszył w wspólnej podróży przez niezmierzone drogi Wszechświata. Pamiętaj, że energie i Wszechświat są wszędzie. Tak samo jak my jesteśmy przepięknie połączeni z energiami Wszechświata i swoimi nawzajem. Tak samo i ty możesz należeć do mojej przestrzeni. Możesz uczyć się i obserwować moje własne doświadczenia. Możesz wzrastać wraz z nimi. Kiedy coś cię ciągnie i prowadzi w jakieś miejsce, w którym czujesz się bezpiecznie, wykorzystaj szansę. Dziękuję ci, że jesteś ze mną. Cieszę się, że mogę ci pokazać to, co każdego dnia pokazują mi anioły, co każdego dnia pokazuje mi wszechświat, a także moje własne doświadczenia. Mam na imię Ania i jestem lightworkerem, który każdego dnia w twoim sercu i w twojej świadomości chce zasiać iskrę, iskrę prawdy i przebudzenia. Każdego dnia pragnę, byś odkrył swoją drogę, tą, na której szczęście będzie ci zawsze towarzyszyć.